Odcinek pierwszy. Zaczynamy. Kika i droga wstecz. Okej. Jestem. Kika, Kikuś. Chodź tu. Kika. Kika. A! Ech, jestem, mamo. Ach, Kika. Jak to możliwe, że jesteś taka niezdarna? Dobra, dobra już, mamo. To gdzie mam iść? Idź na północ, znajdziesz biały domek, to tam będziesz mieszkać. Okej. Dobra. Dzięki, mamusiu, kocham cię. Pa. Do zobaczenia. Do zobaczenia, kochana. To pa, baw się dobrze. Jasne, to pa. Auć. Ach, ta Kika. To ja muszę już iść. Biały dom, biały dom. O, tam jest! W sumie to nawet... O! Przytulny pokoik. No trudno. Ale jestem zmęczona po tej całej podróży. Ach. Auć! Nie mam zbyt celnego cela. Au. Uff, mama miała rację. Jestem niezdana. Ech. Dobra, dobra. Może być. Dobra, to ciekawe, gdzie będę chodzić do szkoły. Mama mi mówiła, że będzie pisało na biurku, na stoliku. Sprawdzę. <gasps> Piszę! Ej, gdzie? A, do jakiegoś Monster Hoj? A nie, haj, haj, haj. Monster High. Mi ciekawie, ale no nie sobie no. Poprawię to krzesło. W końcu. Udało się, udało się, ono stoi! O, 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 jak to? Okej, okej. Mi, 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 mi.
Nam, nam, nam. O, już muszę iść do szkoły. Właśnie, właśnie. Muszę iść do szkoły. Właśnie muszę się w coś ubrać. Muszę się w coś ubrać. Muszę się w coś ubrać. Ubrać się. Ubrać się. A oto koniec tego odcinka. Następny odcinek będzie o wiele dłuższy.